Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak, jest tu brak. Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak. Co ma powiedzieć dziewczyna, która nie może mieć dziecka, widząc, jak swoje zabiła kobieta Sosnowca? Idź powiedz dzieciom z domu dziecka, ej, że rodzice są do kitu i że rodzina jest kiepska. Co ma powiedzieć córka ojca alkoholika, gdy widzi, jak się użalasz i mówi, że to lipa, bo twój się stara, w kieszeni masz za mało siana. Co ma powiedzieć dziewczyna, której umarła matka? Ty idąc ze swoją przez sklep narzekasz, ciężka siatka. W głowie myśli, że chodząc za nią to największa siara. Powiedz jej, dlaczego zamiast matka mówisz ciągle twoja stara. Co ma powiedzieć głodne dziecko, kurwa, w Somalii, gdy słyszy, że bandyci znów ciężarówkę porwali? Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak. Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak. Co by powiedział ten gościu na wózku, gdyby widział, że cały dzień wolisz siedzieć w łóżku? Wytłumacz mu to i powiedz jak kumplowi, że nie chce ci się pomóc, no bo bolą cię nogi. On za te nogi w sumie oddałby tu wszystko, widzisz? Dla niego jesteś, gościu, kurwa, zwykłą pizdą. Ej, weź to skumaj, te bananowe dzieci, co? Które krzyczą, że są kowalem swojego losu. Gdyby nie zastrzyk sosu, nie doszliby do głosu. I co mi teraz powiesz, nadal czujesz się kowalem? Przecież to ci rodzice dali na autokasę. Dzięki temu jesteś takim fajnym nowelasem, ty. Co lekką, lekką, kurwa, szansa dużym hajsem. E, ha, to kurwa jest chore, gościu. Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak, jest tu brak. Narzekasz, ha, ty nie narzekaj tak. Zawsze ktoś ma gorzej, ty nie widzisz nic i tak. Pomyśl, co widzi twoja siostra i twój brat. Zobacz, czego innym jest tu brak, jest tu brak. Kolejny bohater, zakładam, też takiego znasz. Szuka sobie księżniczki, ocenia tylko twarz. Ty. Gdyby miał jaja, powiedziałby to prosto z mostu. Nie ma odwagi powiedzieć prosto w oczy, tak po prostu. Znałem laskę, nie była lepsza, wiesz? Nie mogła być z kimś, no bo miał ciuchy leszcza. Ten chłopak w końcu będzie dobrze ubrany i niestety pieniądze nie uratują tej panny. Jeśli nieraz wracałeś do domu naćpany, wpisz sobie w Google dziecko w piekarniku, skumaj stary, przecież to mogło być nie do wiary. Gdybyś był i na ich miejscu, był na ich miejscu, to powiedziałbyś im, ej, kurwa.
no, ciekawe Jak to jest wpierdalać swoje dziecko, kurwa.
No tak, kurwa, to mnie bardzo ciekawi, jak to jest, kurwa, wpierdolić własnego potomka. Nie wiem, kurwa, co oni nie czuli smaku, kurwa, czy oni nie czuli różnicy między, kurwa, pieczonym kurczakiem a własnym dzieckiem? Ha!